Naszego konkursu Wakacje w obiektywie. Przesłali Państwo mnóstwo interesujących zdjęć i filmów z letniego wypoczynku. Za wszystkie dziękujemy. A dziś nagrodziliśmy te najlepsze. Szczegóły w relacji Marty Kapturek-Bozik.
Z nieba, z wody i z lądu. Z kraju, z zagranicy, ze wsi i z miasta. Wakacyjne wspomnienia nasi telewidzowie nadsyłali z wszystkich możliwych miejsc. Ten film nakręcony telefonem komórkowym przez Konrada Kowalko z Białegostoku zdobył pierwszą nagrodę, zestaw kina domowego.
Nie liczyłem na pierwszą nagrodę. Myślałem, że może jakieś wyróżnienie, a tu zaskoczony zostałem naprawdę.
Drugie miejsce zajął Daniel Gosiewski. Wygrał aparat fotograficzny, bo nakręcił nie tylko ciekawy film, ale również pokazał swoją pasję, którą mógł realizować właśnie na wakacjach.
To jest przede wszystkim moja miłość. Pierwsza miłość to są przede wszystkim rowery, a druga to jest filmowanie.
Trzecia nagroda, <clears throat> nagroda Czowa od sieci Awans to jest kamera.
Te zdjęcia to dowód na to, że nie trzeba wcale wyjeżdżać za granicę, żeby spędzić czas w przepięknych plenerach. Nasz telewidz pokazał, że piękno tkwi także w rzeczach prostych i zwyczajnych.
Dopiero od dwóch lat robię zdjęcia, ale to, to jest jednak moja pasja. I żeby robić zdjęcie, nie, nie trzeba e, mieć profesjonalnego, drogiego sprzętu. Wystarczy po prostu mieć oczy i widzieć.
Jury konkursu nie miało łatwego zadania, bo do redakcji wpłynęło kilkaset filmów i zdjęć.
Wybór był bardzo trudny. Ostatecznie zdecydowaliśmy się na filmik spontaniczny, dowcipny, szczery, w którym autor opisuje, jak spędzał wakacje. I to była pierwsza nagroda.
W konkursie wyróżniono jeszcze pięć osób. W niedzielę będą gościć w naszym studiu i zapowiedzą niedzielne wydanie obiektywu.
Póki co ja zapowiem dzisiejsze wieczorne wiadomości z regionu. Obiektyw o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. Zapraszam. Do zobaczenia.